Mentzen wyciąga brudy na Nawrockiego. Ujawnił szczegóły afery z mieszkaniem. Afera mieszkaniowa znów żywa. Mentzen bez ogródek demaskuje Nawrockiego, przedstawiając wstrząsające fakty dotyczące jego nabycia jednego z mieszkań. To zaskakujące doniesienia na chwilę przed wyborami. Już za chwilę wybory. Polska przygotowuje się do kluczowego momentu. Za niecałe dwa tygodnie obywatele zdecydują o przyszłości kraju w wyborach prezydenckich. Ulice miast i miasteczek rozbrzmiewają echem kampanijnych wieców, a kandydaci, z determinacją, starają się przekonać do siebie wyborców. Wśród trzynastu nazwisk na liście, media szczególnie skupiają się na kilku, którzy zdają się prowadzić w wyścigu o fotel prezydencki. Rafał Trzaskowski, Karol Nawrocki i Szymon Hołownia to postacie, które nieustannie pojawiają się w nagłówkach, od debat telewizyjnych po sondażowe potyczki. Jednakże im bliżej dnia wyborów, tym więcej kontrowersji wypływa na powierzchnię, a sztaby wyborcze muszą nieustannie gasić pożary, by utrzymać poparcie. Afera mieszkaniowa z udziałem Karola Nawrockiego. Kampania prezydencka nabiera rumieńców, a na scenie politycznej wyłania się nowy, silny gracz. Karol Nawrocki, z poparciem Prawa i Sprawiedliwości, dynamicznie zdobywa sympatię wyborców swoimi publicznymi wystąpieniami i udziałem w debatach telewizyjnych. Wielu obserwatorów upatruje w nim realne zagrożenie dla dotychczasowego faworyta wyścigu o fotel prezydenta, Rafała Trzaskowskiego. Jednakże tuż przed decydującym starciem, kampanię Nawrockiego niespodziewanie zachwiały doniesienia medialne. Portal Onet ujawnił kontrowersyjną sprawę przejęcia przez polityka mieszkania należącego do starszego sąsiada w zamian za obiecaną opiekę, która według relacji nie została w pełni zrealizowana. Ten skandal rzuca cień na wizerunek kandydata i może wpłynąć na jego notowania, zwłaszcza w kontekście jego niedawnej wypowiedzi przeciwko podatkowi katastralnemu, co dodatkowo podsyca dyskusję o jego postawie. Karol Nawrocki przekazał panu Jerzemu pieniądze na wykup mieszkania, które pan Jerzy obiecał przekazać Nawrockiemu za świadczoną pomoc.
Kiedy pan Jerzy wszedł w konflikt z prawem, nadal wielokrotnie zwracał się o pomoc do Karola Nawrockiego i zawsze ją otrzymywał. Odkąd mieszkanie stało się formalnie własnością Karola Nawrockiego, ten nadal pomagał panu Jerzemu, regularnie opłacając rachunki, robiąc zakupy spożywcze, wykupując leki i tym podobne. Warto podkreślić, że w mieszkaniu tym Karol Nawrocki nigdy nie mieszkał, nigdy go nie wynajmował, ani nie czerpał z niego jakiejkolwiek korzyści majątkowej. Opłaty za mieszkanie uiszcza do dziś. Pan Jerzy wciąż jest dysponentem mieszkania. Kontakt z panem Jerzym urwał się w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Karol Nawrocki próbował odnaleźć go poprzez sąsiadów i znajomych, jednak bezskutecznie, napisano w kontrze. Teraz głos w sprawie zabrał inny kandydat na prezydenta, Sławomir Mentzen. Mentzen atakuje Nawrockiego. Sławomir Mentzen wywołał burzę w mediach społecznościowych, publikując oskarżenia pod adresem Karola Nawrockiego. Z jego wpisów wynika, że prezes I P N miał dopuścić się niejasnych transakcji przy zakupie mieszkania, unikając pełnej zapłaty. Mentzen sugeruje, że Nawrocki mógł wprowadzić w błąd notariusza, z którym spisywał akt notarialny, co rzuca cień na jego uczciwość. Nawrocki u Romanowskiego przyznał, że nie zapłacić z mieszkanie Jerzemu Rzet i oszukał notariusza, twierdząc, że już mu za nie zapłacił. Bo w akcie umowy notarialnej jest oświadczenie, że zapłacił już całość, czyli sto dwadzieścia tysięcy złotych. Twierdzi, że późniejsze przelewy za rachunki są spłatą tego mieszkania, a wcześniej mówił, że płaci rachunki w ramach pomocy. Przejął mieszkanie Jerzego Żywickiego nie płacąc za nie. Wykorzystał starszą i schorowaną, będącą w trudnej sytuacji osobę do przejęcia tego mieszkania. Nie kupił go za sto dwadzieścia tysięcy, nie ma dowodów, że za mieszkanie kiedykolwiek zapłacił. Czytamy na relacji na profilu Mentzena. Sprawa nabiera rumieńców, a internauci domagają się wyjaśnień. Myślicie, że otrzymamy ze sztabu Nawrockiego kolejne oświadczenie?